Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wskaż zdania fałszywe. A. 1 kg wody o temperaturze 100 stopni Celsjusza ma taką samą energię. Energia jest równa ciepłu. Jak 1 kg pary wodnej o temperaturze 100 stopni Celsjusza, ponieważ energia wewnętrzna zależy od masy substancji i jej temperatury. Tak, jak najbardziej, ale zostało tutaj pominięte ciepło właściwe, a we wzorze na ciepło mamy iloczyn, czyli mnożenie masy, zmianę temperatury i ciepło właściwego. A ciepło właściwe dla wody, a dla pary wodnej jest różne, więc nie będą mieć takiej samej energii. Zatem to zdanie jest zdaniem fałszywym. B. Na szczycie wysokiej góry woda wrze niżej, w niższej temperaturze niż u jej podnóża. I tu z kolei jest prawda, ponieważ mamy tutaj do czynienia z ciśnieniem. C. Dana ilość określonej substancji podczas topnienia pobiera tyle samo ciepła, co podczas parowania w temperaturze wrzenia. No nie, bo znów tutaj mamy dwie różne temperatury, ponieważ ciepło topnienia różni się od ciepła parowania. A jak mamy określić ilość tej substancji, to musimy wyliczyć jej masę, tak? A we wzorze na przykład na ciepło topnienia mamy Q przez M, czyli w danych wzorach Q będzie iloczynem masy i ciepła topnienia lub ciepła parowania, ale to są różne wartości, więc znów tutaj mamy do czynienia ze zdaniem fałszywym. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.